Wspomniałem o tym, że muzycy jazzowi czerpią garściami z pewnych harmonicznych pomysłów, które Fryderyk Chopin zawarł. Przykładem tego niech będzie preludium g-moll op. dwadzieścia osiem, gdzie chromatyczne pochody harmoniczne, które tutaj Fryderyk zawarł, są stosowane <laughs> przez jazzmenów cały czas i to jest taka dla nas lekcja lub też znak polskiej muzyki w ogóle, która jest mocno pod wpływem Fryderyka Chopina i jest ta polska muzyka czy polska szkoła jazzowa jest, można powiedzieć, mocno pod wpływem Fryderyka Chopina, czy też ukształtowana na, na tym, że my wszyscy uczymy się tej muzyki. I jednym z powodów, dla którego zdecydowaliśmy się nagrać w ogóle tę muzykę bez fortepianu, jest to, żeby pokazać innym instrumentalistom, młodzieży, każdy z nas uczy w szkołach, że tę muzykę można grać na różnych instrumentach, nie tylko na fortepianie. Preludium g-moll op. dwadzieścia osiem.